Witam serdecznie, surowcowe info. W czwartek piątego lutego zaczynamy od rynku srebra, który znów notuje bardzo kiepskie wyniki, bardzo kiepskie wartości i pojawia się pytanie oczywiście, co się dzieje, dlaczego srebro tak mocno leci, podczas gdy no, złoto też nam oczywiście troszkę spada, natomiast nie tak mocno i pytanie, co się dzieje. Otóż dochodzi do kolejnych manipulacji, do kolejnych sytuacji, w których rozjeżdża się nam papierowe i fizyczne złoto, ponieważ bardzo dużo ludzi nadal chce realizować kontrakty terminowe na rynek srebra. Co to oznacza? To oznacza, że oni chcą dostać fizyczny metal za swoje kontrakty. Ponieważ jednak banki stwierdzają, że nie chcą oddawać metalu mm, fizycznego, więc doprowadzają do sytuacji, w której informują, że rozliczą go gotówkowo. A skoro mają rozliczyć, no to zaczynają spychać cenę w sposób sztuczny, w sposób zwiększający tutaj obroty, wykupując krótkie pozycje, żeby zapłacić jak najmniej. Tak więc jest to czysto nieprawdopodobna manipulacja, która tutaj nam zachodzi na rynku srebra ponownie papierowego, podczas gdy srebro fizyczne wcale nie jest tak źle sytuowane. Fizyk na szanghajskich rynkach jest nadal dostępny oczywiście i zobaczcie, że cena jaka jest, za chwilę spojrzymy oczywiście na nasz polski wykres, cena fizyka w Szanghaju dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden i to jest cena już przy zakupie większych ilości oczywiście. Tak wygląda kwestia w Szanghaju, tak w Polsce również ta cena jest znacznie wyższa, przeliczając po chamskim kursie. Po chamskim kursie e, funta, e, przepraszam, złotówki do dolara amerykańskiego, no to mamy różnicę na cenie, tak, przy najpopularniejszych monetach na, między ceną papieru dzisiaj, a ceną e, tutaj w materiału stu złotych praktycznie w przeliczeniu, więc naprawdę no, dzieje się w sposób niezbyt interesujący. Tak więc już patrzymy na wykres, już patrzymy na to, jak to wygląda na wykresie, czego się spodziewać i będziemy patrzeć dalej, jak ten rynek może się potoczyć. Ja oczywiście też przypominam, że cały czas trwa głosowanie w konkursie Invest Cuffs na kategoriach Analityk i Influencer. Jestem nominowany, tak więc bardzo serdecznie zachęcam do głosowania na moją kandydaturę. Zachęcam również gorąco, żebyście byli na tej imprezie. Natomiast no, w tej chwili przede wszystkim gorąco zachęcam do bezpłatnego głosowania. Link do formularza macie także w opisie, więc naprawdę to zajmuje kilkanaście sekund, a można wesprzeć takich twórców jak ja, czy po prostu konkretnie mnie, <laughs> jak najbardziej. Za co z góry serdecznie dziękuję i już patrzymy, co się ciekawego dzieje.
Już patrzymy na rynek srebra, ale oczywiście, no, tak jak mówiłem, dzieje się tutaj no, niezbyt wesoło pod tym właśnie względem. Tak, widzimy dwanaście do trzynastu procent spadki, jeżeli chodzi o rynek srebra, więc tu no, nie jest to wcale nadzwyczajne, pozytywne, ani nic takiego, jednak po prostu rozjeżdżają nam się te dwa rynki. Tutaj ta sytuacja nie powinna być, mm, znaczy powinna być zaskakująca, bo tak nie powinno być, ale no nie jest to jednak miejsce przyjazne, czy w jakiś sposób nie jest to zabronione, tak? Oczywiście manipulacje na rynku są zabronione, my to odbieramy jako manipulację, natomiast nadal no, jest to po prostu legalne działanie, w którym ten rynek no, nie stara się dostać srebra, które może nam sprzedać, tylko po prostu stara się nam, e, nas rozliczyć w sposób e, fizyczny i postarać się oczywiście tutaj jak najlepiej na tym zarobić. Tak więc rynek srebra niestety wygląda na to, że będzie dość jeszcze tutaj manipulowany. Jak daleko możemy zejść? No tutaj siedemdziesiąt dwa dolary, które nam zatrzymały te spadki drugiego lutego, to myślę, że też mogą zatrzymać nam spadki także i dzisiaj, więc mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że tutaj poniżej tych siedemdziesięciu dwóch dolarów nie zejdziemy. Ten rynek jest fundamentalnie nadal bardzo pozytywny, nadal, tak jak widzieliście, powinniśmy mieć do czynienia z sytuacją, w której te wyceny są wyżej, bo już się bardzo mocno rozjeżdżają nam fizyczne tutaj ceny surowca z surowcem papierowym. Czy będzie tak, jak mówiłem, w kontekście oczywiście chwilowych sytuacji, kiedy faktycznie zacznie brakować fizycznego metalu, no powoli, powoli zaczyna być to tak odbierane, ale jeszcze tutaj nie ma tej reakcji i czy ona będzie bardzo gwałtowna, bardzo wysoka, tutaj naprawdę ciężko stwierdzić, zwłaszcza po tym, co się działo w ciągu ostatniego tak naprawdę nieco ponad tygodnia, bo tu te zmiany były bardzo, bardzo duże. Patrząc na złoto, no tutaj też mamy pewną korektę, choć ona jest, wiadomo, nieco mniejsza, dwa procent zaledwie, tak więc tutaj zdecydowanie bardziej pozytywnie. Obecnie jesteśmy na tych samych poziomach, co zaledwie trzy tygodnie temu. Obecnie jesteśmy nawet powyżej tych poziomów, bo zobaczcie, dziewiętnastego stycznia, no jesteśmy na poziomach z dwudziestego drugiego stycznia, więc to są poziomy sprzed dwóch tygodni. Więc nadal tutaj o tym, że po takim ruchu korekta była konieczna, to jest oczywistość, tutaj nie będę już mówił. Rynek niestety reaguje dość negatywnie, więc tutaj może się dziać bardzo różnie. Pytanie, czy te pięć tysięcy okazało się granicą nie do przebycia wczoraj, dzisiaj i czy to będzie przebijalne? Raczej tak, raczej tutaj sytuacja nam się nie zmienia geopolityczna. Wręcz bym powiedział, że w kontekście Iranu ona nam się zaostrza. Pamiętajmy, że mamy zapowiedź wspólnych ćwiczeń Iranu, Rosji i Chin, więc w Zatoce Perskiej będzie naprawdę gorąco, bo niewiele będzie trzeba, żeby tutaj i to powinno znajdować swoje odzwierciedlenie w cenach na rynku. Czy tak będzie, to oczywiście jest kwestia tego, jak rynek będzie reagował. Natomiast złoto uważam, że jest jednak osobnym metalem, znacznie bardziej niż srebro i teraz o ile złoto powinno być w stanie ciągnąć srebro w górę, o tyle srebro nie powinno być w stanie ciągnąć złota w dół. Choć likwidacja, pamiętajmy, że likwidacja pozycji na złocie, żeby utrzymać pozycję na srebrze, jak najbardziej może się zdarzyć. Widzieliśmy to już na rynkach, kiedy dochodziło do sprzedaży złota w sytuacji, w której ono na absolutnie nie powinno być sprzedawane, gdy zachodziła konieczność utrzymania depozytów na innych transakcjach, które traciły znacznie, znacznie bardziej. Rynek miedzi nam zaczyna wyglądać, jakby się stabilizował. No tu mamy szczyt na ponad czternaście tysięcy trzysta, szczyt z końcówki stycznia. Też tutaj jest korekta. No pytanie, czy te metale przemysłowe, srebro i miedź będą powiązane w sposób taki bardzo dotkliwy, który będzie nam skutecznie utrudniał funkcjonowanie dalej tych rynków. No to jest pytanie, na które jest bardzo ciężko w tej chwili znaleźć odpowiedź. Dlatego ja też nie będę jej szukał, tak? Może dojść tutaj do pewnej korekty, choć pamiętajmy, że tak naprawdę, zwróćmy uwagę, z, od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku rynek przez większość czasu jest powyżej dziesięciu tysięcy, to jest ponad dwudziestoprocentowa korekta od aktualnych poziomów, które już są przecież o ponad dziesięć procent poniżej szczytów, tak więc byśmy musieli liczyć tutaj, e, trzydziestopięcio-czterdziestoprocentową korektę, żeby w ogóle zejść do dziesięciu tysięcy, ale to jest bardzo, bardzo niska cena. Tu nadal trwają olbrzymie rozwoje na wielu, wielu polach wymagających miedzi w dużych ilościach, więc tutaj jest, myślę, nadal bardzo duża szansa, że ten rynek nam nie zjedzie jakoś mocno, choć oczywiście fala wyprzedaży może nam to troszkę ograniczyć, ale nadal myślę, że powinniśmy się spodziewać pozytywnych sygnałów na rynkach, przede wszystkim właśnie metali, wszelkich metali na, e, tych rynkach. Tak więc sytuacja tutaj powinna być dość, bym powiedział, stabilna i z perspektywą taką, że mamy tutaj ewentualne dotykanie tych poziomów w okolicach dwunastu tysięcy, dwunastu tysięcy sto, tak, to będziemy mieli gdzieś tutaj i widzimy, myślę, co chcę narysować, tak, dwanaście, dwanaście, sto to jest ten przedział, który powinien być bardzo solidnym wsparciem. Dla świeczki z drugiego lutego było to dwanaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem, tak, to jest amerykański wykres, pamiętajmy o tym, no i tak myślę, że to powinno wyglądać, że ten rynek będzie miał tutaj solidne wsparcie. W tej chwili zatrzymujemy się na Fibonacci, na pierwszym zniesieniu Fibonacciego, który jest tutaj od dołka z lipca dwudziestego drugiego roku wyznaczony, bo tak naprawdę ciężko byłoby wyznaczyć, by trzeba było chyba z tego dołka wyznaczyć, ale to też nam za wiele nie zmieni, jeżeli chodzi o okres, tak? Widzimy, że po prostu bardziej nam się zbliża tutaj drugie zniesienie No bo był szczyt, niższy szczyt, niższy szczyt, tak, i potem już. Więc tutaj mogłoby to wyglądać troszkę lepiej, jedenaście tysięcy osiemset dwadzieścia jako punkt. Też, też jest to prawidłowe, pozwala nam troszkę precyzyjnie określić, gdzie tu rynek powinien się zatrzymywać, ale myślę, że dwanaście tysięcy już też nam całkowicie wystarczy, żeby to zatrzymać. Rynek soi amerykańskiej bardzo pozytywnie reaguje na doniesienia, zwłaszcza z, ze strony Donalda Trumpa, który twierdził, że Chińczykami rozmowa telefoniczna z prezydentem Chin w środę przebiegła bardzo pozytywnie i że będzie tutaj prawdopodobnie około ośmiu milionów ton e, amerykańskiej soi, a nawet do dwudziestu milionów ton amerykańskiej soi będzie kupione ze Stanów Zjednoczonych. To jest troszkę trudne, ponieważ mamy bardzo duży rozstrzał. Premia dla dostaw kwietniowych ze Stanów Zjednoczonych jest między dwa zero osiem a dwa czterdzieści osiem dolara za buszel, podczas gdy premia przy dostawach z Brazylii ma tą, y, poziom, ten przedział między jeden osiemnaście a jeden trzydzieści trzy dolara. Tak więc o pięćdziesiąt procent nawet taniej potrafi być Brazylii, premia na każdym buszlu brazylijskiej soi. Więc czy tutaj te Pekin będzie kupował amerykańską soję poprzez amerykańskie przedsiębiorstwa, bo prywatnym się to totalnie nie opłaca? No, niektórzy twierdzą, że tak, zwłaszcza że w kwietniu ma dojść do wizyty Donalda Trumpa w Pekinie i być może jakieś zamówienia będą szły, żeby tutaj stworzyć odpowiednią sytuację dla, e, tego rynku, dla perspektyw, e, tego rynku w najbliższym czasie. Tak więc soja tutaj nam reaguje, natomiast myślę, że przebicie się przez poziom tysiąc sto trzydzieści pięć, tysiąc sto pięćdziesiąt będzie bardzo, bardzo trudne i tutaj uważam, że należy być bardzo, bardzo ostrożnym z wyznaczaniem sobie zasięgów w okolicach innych niż, e, wyższych poziomów, ponieważ te ogry-, zakupy będą niestety, ale właśnie ograniczone przede wszystkim przez cenę. Więc tutaj wygląda na to, że powinniśmy spodziewać się nie dalej ruchu jak w tę stronę i będzie to, myślę, dość logiczne, że tego powinniśmy się spodziewać po tym właśnie ryneczku. Więc zobaczymy. Rynek kawy, który tutaj widzimy, schodzi nam coraz bardziej, schodzi nam coraz bardziej. Tutaj perspektywy pogodowe zbiorów w Brazylii jak najbardziej nam ciążą bardzo. Tutaj mamy nadal spodziewanie się bardzo dobrych poziomów, jeżeli chodzi o zbiory kawy. Stąd niestety, ale raczej nie ma tutaj dobrych oczekiwań, jeżeli chodzi o perspektywę dla rynku kawy. Większe zbiory arabiki mają być, obfite opady deszczu poprawią warunki przed zbiorami. Tutaj na końcówce stycznia to mieliśmy i to nam zaczyna e, robić e, bardzo dużo w dół, więc teraz no niestety, ale targetem są dołki z lipca i początku sierpnia ubiegłego roku, a dalej to już niestety jest wyznaczanie kolejnych poziomów i tu już myślę, że czas najwyższy narysować ten poziom w okolicach dwustu czterdziestu centów. dwustu czterdziestu centów, tak? Widzimy, że przebijamy się przez psychologiczną barierę trzysta, no i niestety perspektywy sugerują, że możemy zejść do tych poziomów, które były szczytami w kwietniu dwudziestego czwartego, z którymi walczyliśmy w lipcu, w sierpniu, we wrześniu i które od października już były tak naprawdę solidnym wsparciem. Październik, listopad dwadzieścia cztery, więc będą to najniższe ceny od wielu, wielu, wielu miesięcy. Tak więc tak to wygląda dla ryneczku kawy. Wiem, że dawno go też nie było, dlatego o tym mówimy. Z kolei rynek kakao nam się ustabilizował, jest tutaj oczekiwanie na to, co się wydarzy. Zobaczcie, że cztery tysiące się okazały w tej chwili solidnym wsparciem i prawdopodobnie ceny powinny się na tym poziomie utrzymać. Mamy tutaj e, zbyt wysokie koszty w, na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Przetwórcy odmawiają zakupu ziaren, domagając się likwidacji, między innymi zniesienia tej premii cenowej w czterysta dolarów za każdą tonę kakao, czyli tutaj tej e, Living Income Differential, L I D, o którym mówiliśmy już kilkakrotnie. On dość dawno temu oczywiście został wprowadzony, kiedy ceny były znacznie niższe, że powyżej po prostu państwo narzuciło sobie podatek, który chce przekazywać farmerom na Wybrzeżu Kości Słoniowej w celu właśnie przeciwdziałania ich ubóstwu, po prostu płacąc mniej niż powinni. Natomiast w tej chwili no, jest pewien problem, bo tutaj jednak brakuje tego surowca. Zwykle na tym etapie jest sprzedawane od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, więc tu jest znacznie, znacznie gorzej, bo prawie nic nie zostało sprzedane. Musimy pamiętać, że na Wybrzeżu Kości Słoniowej zaktualizowano cenę skupu kakao do poziomu około pięciu tysięcy stu dolarów za tonę, więc ceny rynkowe na poziomie czterech tysięcy no, są zdecydowanie poniżej. Stąd się nie dziwię, że przetwórcy nie chcą kupować, tym bardziej, że tutaj jest kwestia też właśnie tych sytuacji związanych z, z tym, że mamy spadek popytu. Niestety on się dzieje i raczej będzie bardzo mocno widoczny również w przetwórstwie amerykańskim w raporcie za pierwszy kwartał tego roku. Więc w tym aspekcie niestety, ale kakao nie ma dobrych perspektyw. Jeżeli sytuacja się przedłużała, to oczywiście powinno to doprowadzić do wzrostu wyceny kakao, natomiast jednak nie sądzę, żeby się przedłużała. Ten surowiec jest, więc nawet jeżeli pojawią się wzrosty, to będą one raczej niewielkie, raczej nie powinny przekroczyć nam pięciu tysięcy dolarów i to bardzo krótko, bardzo symbolicznie, więc tutaj nie szukałbym sytuacji, która by mogła nam poprawić, bo na razie jej nie ma, chyba że zmieniłyby się jakoś drastycznie warunki pogodowe, ale na razie póki co się na to nie zapowiada. Poziom pięciu tysięcy wydaje mi się, że jak widzimy tutaj nie jest wcale taki niezas- bezzasadny.
Tak, widzimy, że był wsparciem w listopadzie, zatrzymał nam ceny na chwilę w styczniu, więc może być jak najbardziej wartościowym punktem. Szybkie spojrzenie na rynki energetyczne, postaram się o nich nie mówić za długo. Tak, no rynek gazu, no zaczyna się nam pojawiać prognoza w Stanach Zjednoczonych mówiąca o tym, że będziemy mieli cieplejszą pogodę. Zapotrzebowanie na ten tydzień spore, bo było trzy i pół miliarda większe niż piątkowa prognoza, sto sześćdziesiąt miliardów stóp sześciennych. To nam troszkę podbija cenę, zwłaszcza że przepływy do terminali eksportowych podskoczyły do osiemnaście przecinek trzy, czyli tutaj nam troszkę brakuje do rekordu osiemnaście i pół, ale jest no więcej niż przepływy siedemnaście przecinek osiem w styczniu. Popyt na przyszły tydzień ma spaść do sto czterdzieści przecinek dziewięć i powinniśmy mówić, że, e, powinniśmy mówić o tym, że w, ciep-, w całym kraju ma być cieplej do dziewiętnastego lutego niż zazwyczaj, więc wciąż mamy zimę, pamiętajmy o tym, ale tutaj to jest ta kwestia, że możemy tutaj jednak, e, również liczyć na pewne korekty. Co prawda, e, nie powinno to być zbyt mocno, ale na chwilę obecną tak, jeżeli ktoś by chciał bardzo, to musi uważać, bo tutaj ten poziom trzech, e, dolarów za M B T U będzie tutaj bardzo istotny. Jednak no dołek, pamiętajmy, jest dołek tutaj w styczniu na poziomie dwa pięćdziesiąt siedem, więc zdecydowanie bym nie był takim mocnym optymistą, jeżeli o to chodzi. Więc Shell, pomimo że ma mniejsze tutaj e, przychody, utrzymuje, słuchajcie, bo to Shell jest i gaz, i ropa, więc tutaj myślę, że mogę jeszcze przy gazie o nim wspomnieć. Shell osiągnął troszkę mniejsze wyniki od konsensusu. E, najniższy poziom zysków za czwarty kwartał od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale utrzyma program skupu na poziomie trzy i pół miliarda dolarów przez ten cały kwartał. Zyski e, wyniosły trzy przecinek trzy miliarda, spodziewano się trzy i pół i dywidendy na dywidendy trafi dwa przecinek jeden miliarda dolarów, gdzie one zostaną tutaj zwiększone do zero przecinek trzysta siedemdziesiąt dwa dolara za akcję. Więc tu jest dość ciekawie. Ja zresztą przypomnę, Shell znajduje się w moim portfelu. Chcę, by, żebyście mieli tego świadomość, bo jednak to jest e, dla niektórych znacząca informacja, stąd też jestem żywo zainteresowany tą spółką, ale no, tutaj nie jest to jakieś takie bardzo dla mnie kluczowe. Musimy też zwrócić uwagę, że Equinor osiągnął skorygowany zysk na poziomie sześć przecinek dwa miliarda, troszkę więcej niż pięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy, jakie było szacowane przez analityków. Natomiast planuje w przyszłym roku zmniejszyć wykłady, nakłady inwestycyjne. W tym roku mają wynieść zgodnie z zapowiedziami trzynaście miliardów, w przyszłym roku mają spaść do dziewięciu miliardów dolarów. Kwartalna dywidenda podskoczyła o dwa centy do trzydziestu dziewięciu centów na akcję, więc tutaj też jest jak najbardziej pozytywne. To, co może nam troszkę zdołować ceny, to fakt, że rząd U S A pracuje nad wydaniem ogólnej licencji zezwalającej na wydobycie i sprzedaż ropy naftowej oraz także gazu na, w Wenezueli, choć tutaj raczej będą też ograniczenia, jeżeli chodzi o Chiny. Pytanie, czy kwestie braku takiej pewności politycznej sprawią, że inwestorzy się rzucą. No tutaj firmy takie jak Exxon czy Conoco, które zostały wywłaszczone wcześniej z e, pól naftowych, z inwestycji swoich w Wenezueli, no mogą mieć pewne obiekcje pod tym właśnie względu. Donald Trump chwali się, że Indie będą redukować zakupy rosyjskiej ropy. To będzie duży problem, ponieważ rosyjska ropa stanowiła jeden, dostarczy, Rosja dostarczyła jeden przecinek trzy miliona baryłek w, do Indii w ubiegłym roku drogą morską. Jeżeli to spadnie, jeżeli to spadnie to do zera albo do symbolicznych wartości, to będzie to duży problem. Rosja będzie musiała zaoferować duże rabaty, żeby Chińczycy kupili więcej, albo szukać drobnych odbiorców, na przykład w krajach afrykańskich czy mniejszych krajach azjatyckich. To jest no, spory, spory problem. Jednocześnie napięcia w Zatoce Perskiej nie ustają. Wspomniałem o tych ćwiczeniach. Jeszcze mieliśmy sytuację, w której grupa irańskich kanonierek zbliżyła się do tankowca płynącego pod banderą Stanów Zjednoczonych, e, który jeszcze w dodatku był e, eskortowany przez amerykański okręt wojenny. Irańczycy stwierdzili, że naruszył on przez wody terytorialne Iranu. Został statek ostrzeżony, że dojdzie do abordażu, natomiast później poinformowano, że został on skierowany na wody międzynarodowe i nie doszło do żadnych, do żadnych tutaj szczególnych okoliczności związanych z bezpieczeństwem. Tak to ładnie zostało określonych, natomiast to pokazuje, że te napięcia w regionie są jak najbardziej narastające i tu rynek jak zwykle to wycenia to ryzyko, że te eskalacje, ten dron, który został zestrzelony przez Amerykanów, rzekomo lecący w stronę lotniskowca, ten, ta akcja Irańczyków, te wspólne ćwiczenia, to wszystko może zwiększać nam ryzyko w regionie. Mrozy w U S A też zmniejszyły nam produkcję ropy naftowej. W szczycie mrozów na, w końcówce tygodnia, w końcówce stycznia, tam dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego stycznia mieliśmy szczyt tych zapotrzebowania energetycznego, więc największe mrozy, no to tam produkcja spadła nawet o dwa miliony baryłek, czyli no jakby na to nie patrzeć, jest to półtora do prawie dwóch procent produkcji amerykańskiej, więc jest to naprawdę, przepraszam, dziesięć do piętnaście do dwudziestu procent produkcji amerykańskiej, tak, bo oni mają trzynaście przecinek chyba sześć baryłek, więc tutaj gdzieś między piętnaście a dwadzieścia procent to są, no około piętnaście procent to jest dwa miliony baryłek.
O ilości gazu i kondensatu tutaj nie, nie mam tych informacji, natomiast zapasy ropy naftowej spadły o trzy i pół miliona baryłek, podczas gdy było prognozowane, że wzrosną o pół miliona. Benzyna podskoczyła mniej niż się spodziewano, natomiast zapasy destylatów spadły do końca stycznia o pięć przecinek sześć miliona, podczas gdy prognozowano spadek o dwa przecinek trzy miliona. W efekcie jest to najniższy poziom, największy tygodniowy spadek, przepraszam, od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Za to import amerykański przez te zamarznięcia podskoczył ponad milion baryłek do osiem przecinek jeden miliona baryłek. Tak wygląda bilans importu. No i tu sytuacja na rynku ropy jest bardzo, bardzo trudna, ponieważ tu dochodzi do eskalacji ryzyka i te ceny będą zachowywać się w kontekście informacji płynących z Iranu i jego otoczenia. Tak więc tu należy mieć po prostu rękę na pulsie, tu nie ma co zgadywać. Jeżeli dojdzie do wojny w Iranie, to w zależności od skali, w zależności od momentu uruchomienia, w zależności od tego, czy będą tam Chińczycy i Rosjanie, czy będą starali się uczestniczyć aktywnie w tej wojnie, to wszystko, czy ona się rozleje na Izrael, Arabię Saudyjską, Jemen, być może Zjednoczone Emiraty Arabskie i Irak, no to tych czynników jest cała masa, tak? Jeżeli by miało być najgorszy scenariusz, no to mamy powtórkę z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak, z cenami być może sięgającymi nawet stu dwudziestu dolarów za baryłkę, bo wtedy niestety, ale to ryzyko byłoby bardzo duże, ale to wymagałoby naprawdę skrajnej eskalacji i otwartego tak naprawdę dział-, otwartych działań wojennych pomiędzy marynarkami chińskimi, rosyjskimi i amerykańskimi. To miejmy nadzieję, że się nie wydarzy, bo to jest bardzo ostre preludium, bardzo mocne, fundamentalne preludium do trzeciej wojny światowej, a tego myślę, że nikt z nas nie chce. No i wtedy oczywiście no, złoto, srebro to będą też w kosmicznych wy-, wycenach, natomiast miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. E, negocjacje, była informacja o tym, że zostały odwołane, potem, że jednak będą w piątek. Tak naprawdę ciężko tutaj wyczuć, ta, oba państwa, i Iran, i Stany Zjednoczone są dość, bym powiedział, zacietrzewione na różnych punktach, więc tu jest naprawdę, e, dużo problemów pod tym właśnie kątem. Dzięki wielkie za uwagę. Ja oczywiście, jak widzicie, no, przypominam gorąco o tym, że jest ten konkurs, tak? Tutaj jak najbardziej bym chciał, żebyście o tym pamiętali, tak? Em, i zagłosowali, tak? Bo to jest, uważam, jak najbardziej wartościowe, żeby móc zagłosować na mnie, żebym mógł nie tylko w wyświetleniach widzieć, że moja praca Wam odpowiada. Tak więc dzięki wielkie z góry za każdy jeden głos, yy, i mam nadzieję do zobaczenia w Krakowie. Link do głosowania macie również w opisie. Nie, jak ktoś nie chce skanować Q R-u, jak najbardziej w opisie materiału jest ten link. Dzięki wielkie, powodzenia na rynkach, do zobaczenia.